Cześć, hej, ja jestem Kasia i witam Cię na kanale Matematyka dla Laika. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Ciebie pewniaki maturalne, które według mnie z bardzo dużym prawdopodobieństwem mogą pojawić się na zbliżającej się maturze 2023 i dzisiaj skupimy się na dziale logarytmy, także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Pierwsze zadanie, które dla Was przygotowałam, pochodzi z przykładowego arkusza do matury 2023. I mamy tutaj taką wartość wyrażenia, mamy logarytm o tych samych podstawach jest równy i mamy to obliczyć. Słuchajcie, pierwsze co robimy, wchodzimy w nasze wzory matematyczne, w dział logarytmy i patrzymy, czy jest jakiś wzór na odejmowanie. No jest, jeżeli mamy logarytmy o tych samych podstawach, to ich wykładniki wtedy się dzielą przez siebie. Słuchajcie, dobra, czyli co? To sobie może skopiujemy. Skopiujemy, wrzucimy w nasze zadanie, tak żebyśmy cały czas mieli to pod okiem. Ok. I co? Nic innego, tylko przepisujemy, czyli logarytm o podstawie 7 i co? Według tego wzoru 98 podzielić na 2. Czyli zostaje nam logarytm o podstawie 7, 98 podzielić na 2 to 49. I według tego teraz, to też również macie w tablicach, rozwiązujemy nasze logarytmy. Nasza siódemka to A, a 49 to B. Czyli co? 7 do jakiegoś C ma się równać 49. 7 oczywiście do potęgi drugiej daje nam 49, czyli nasza odpowiedź to A i w tym przypadku poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Drugie zadanie bardzo podobne do poprzedniego, również mamy odejmowanie, więc wiemy, że będziemy dzielili, tylko słuchajcie, przed tym logarytmem stoi tutaj jeszcze taka dwójeczka, więc coś z nią na pewno będzie trzeba zrobić. Tutaj ściągnęłam wzór już z tablic maturalnych i zobaczcie, to R wskoczyło nam tak naprawdę tutaj, czyli co? W tym przypadku będzie 6 do potęgi drugiej. Ok, zapiszmy to. Logarytm o podstawie 3 z 6 do drugiej odjąć logarytm o podstawie z 3 do 4. Więc wychodzi logarytm o podstawie 3, 6 do drugiej, czyli 6 razy 6 to 36, odjąć logarytm o podstawie 3 z 4. No i co? Tak jak w poprzednim działaniu, dzielimy 36 podzielić na 4 Zgodnie ze wzorem, który mamy podany w tablicach. Ok, 36 podzielić na 4 to 9 i znowu taka sama sytuacja. Mamy, to jest nasze A, a to jest nasze B, czyli 3 do której da nam 9. Oczywiście do drugiej, czyli znowu nasza odpowiedź to odpowiedź B 2, bo 3 do drugiej to 9. Dobra, mieliśmy odejmowanie, czyli dzielenie, więc teraz zobaczmy, jakby wyglądało takie zadanie, tylko z dodawaniem. Wchodzimy w kartę wzorów i patrzymy. Mamy tutaj wzór na logarytmy, kiedy dodajemy oczywiście o tych samych podstawach, więc jeżeli mamy logarytmy o tych samych podstawach, to nasze wykładniki się mnożą. Ok, czyli co w tym przypadku będzie 9 razy 2. Ale uwaga, tutaj mamy jeszcze dwójeczkę, tak? Czyli co się działo z tą dwójeczką? Ona wskakiwała tutaj i było 2 do drugiej. Ok, czyli tak, najpierw tą dwójeczkę wrzucimy tutaj i wyliczymy. Czyli tak, logarytm o podstawie 6 9 dodać, już piszę logarytm o podstawie 6, 2 do drugiej. Ok, czyli mamy logarytm o podstawie 6, 9 dodać, logarytm o podstawie 6 i 2 do drugiej to 4. I tak, według wzorów x razy y, tak? Ok, to robimy, czyli to razy to i mamy mnożenie. Czyli logarytm o podstawie 6 i 9 razy 4. To jest logarytm o podstawie 6 i 9 razy 4 to 36. No i co? Znowu tutaj mamy takie przypomnienie sobie, jak nie pamiętamy, to jest nasze A, to jest nasze B, czyli 6 do C ma się równać 36. 6 do której, no <laughs> znowu mamy taką samą odpowiedź jak w poprzednich, 6 do drugiej. Słuchajcie, jak widać bardzo często w takim bądź razie wychodzą odpowiedzi 2, tak, że 6 do drugiej to 36. Dobra, spójrzmy, słuchajcie, teraz na takie zadanie. Liczba logarytm o podstawie z 3 z 729 przez logarytm o podstawie 6 z 36 jest równa. Po pierwsze, mamy logarytmy o różnych podstawach. Po drugie, ok, zerknijmy w tablicę maturalnych, ale tak naprawdę nie mamy wzoru na dzielenie logarytmów. Mamy tak, tu jest na dodawanie, na odejmowanie, ale na dzielenie Na dzielenie na pewno nie ma. No jeżeli nie mamy jakiegoś wzoru, to słuchajcie, pierwsze co możemy zrobić, to po prostu spróbować ten logarytm policzyć i zobaczyć, czy nam coś po prostu wyjdzie, tak? Dobra, oj. Ok, najpierw przepiszę ten logarytm tutaj. I tak, dół wydaje mi się, że będzie bardzo prosty, ponieważ mieliśmy to w poprzednim zadaniu tutaj, tak, żeby mieliśmy dokładnie ten sam, że logarytm o podstawie 6 z 36, czyli 6 do której nam da 36, no do drugiej, tak, czyli na pewno będzie tutaj jakiś wynik, czyli będzie logarytm o podstawie 3 z 729, no i tu mamy wynik 2. Ok, czyli spróbujmy policzyć, czy 3 do którejś da nam 3 do jakiegoś x, czy wyjdzie 729. Czyli na przykład 3 do drugiej, no to jest 9. I tak po kolei 3 do trzeciej, czyli 9 razy 3 to 27. Ale najłatwiej to sprawdzić na kalkulatorze. I słuchajcie, wystarczy tylko tak. Robimy 3 razy 3, czyli to jest już 3 do drugiej. To jest 9. I teraz dajemy jeszcze raz równa się, czyli to jest 3 do trzeciej. 3 do czwartej 81. 3 do piątej 243. 3 do szóstej 729, czyli tyle, ile my potrzebujemy. Czyli 3 do szóstej to się równa 729. W takim bądź razie górny logarytm wynosi 6, podzielić na 2 i to już myślę <laughs> łatwizna, czyli 6 podzielić na 2 to 3. Więc nasza poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Wniosek z tego zadania: jeżeli nie ma wzorów w karcie, wzorów matematycznych, tak, które macie podane, próbujemy obliczać logarytmy. Zapraszam do kolejnego zadania. To już ostatnie zadanie, które dla Was przygotowałam. Z pozoru wygląda bardzo niewinnie, ale według mnie jest podchwytliwe. Tego typu zadanie właśnie pojawiło się dwa razy na maturze. Niby niewinne, ale wymaga tutaj na przykład wiedzy z potęg. To jest wzór właśnie z tablic maturalnych, który już dla Was skopiowałam. Słuchajcie, klasycznie pierwsze co przepisujemy to, co mamy po poleceniu, czyli logarytm pierwiastek z 7, 7, tak. I co? Zapisujemy, że to jest nasze A, a to jest nasze B. Czyli pierwiastek z 7 do jakiegoś C ma się równać 7. Pierwsze, co robimy, tak naprawdę będziemy potrzebowali zamienić to i to na te same podstawy. Tak, żeby było 7 do którejś, to zamienić na 7 do którejś, żeby równało się 7. I tutaj mamy tak naprawdę 7 do pierwszej. Tylko tego nie zapisujemy, tak, bo to jest w pamięć, no bo 7 do pierwszej, taki, jak to mówię, skrót myślowy w matematyce. Ok. I teraz skorzystamy z tej własności, którą tutaj Wam zapisałam. Czyli mamy nasz pierwiastek z 7 musimy zamienić na siódemkę. To jest pierwiastek którego stopnia? No drugiego, tak? Tylko my tego nie zapisujemy, bo znowu to jest taki umowny skrót. I również tutaj mamy 7 do której? Do pierwszej, tak? Czyli ta jedynka jest tutaj, czyli to jest tutaj. Dobra, a dwójka to jest tu, czyli tak. Czyli tak naprawdę będziemy mieli 7 do 1 drugiej. Ok, czyli 7 do 1 drugiej i do C to się równa 7 do pierwszej. Jak mamy tutaj takie coś, to 1 drugą mnożymy razy C. Zobaczcie, mamy takie nawet coś, o, uciekło mi. O, tak, mamy tutaj, czyli R razy S. W tym przypadku 1 druga razy C. Czyli co? 7 do 1 drugiej C to się równa 7 do pierwszej. Jeżeli mamy takie same podstawy, to możemy to skrócić i napisać, że 1 druga C to się równa 1. Wrzućmy to C tutaj, czyli C drugich to się równa 1 przez 1. Wymnóżmy sobie teraz na krzyż i będzie 2, to się równa C. Słuchajcie, bardzo niewinne zadanie, bardzo podchwytliwe, wymaga i wiedzy z logarytmów, i z potęg. No ale logarytmy bardzo często na maturze pojawia się jedno zadanie za jeden punkt, także warto nie stracić tego punkta, tym bardziej, że zazwyczaj są to jakieś takie właśnie łatwiejsze zadania tego typu na dodawanie, na odejmowanie logarytmów. Ewentualnie, jeżeli się pojawi tego typu zadanie, mam nadzieję, że też będziecie je potrafili wykonać. To już, słuchajcie, wszystko, co dla Was przygotowałam w tym odcinku. Jeżeli był Wam pomocny, dajcie wielką łapę w górę dla algorytmów YouTube'owych. Jest to młody kanał, dopiero się <laughs> rozwija, także będzie mi ogromnie miło, jeżeli zostawicie również komentarz, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. No i co? Subskrybujcie mnie, no i bądźcie na bieżąco, aby zdać zbliżającą się maturę. Cześć!